Wakacje i zaczynamy. Mistrz Polski Jagiellonia Białystok walczy o wrota raju, piłkarskiego raju, walka o Champions League. Dzisiaj czas na pierwszy mecz drugiej rundy kwalifikacyjnej. My wciąż się zastanawiamy, czy nazywać klub mistrza Litwy FK Panevėžys, czy też Poniewież, spolszczając oczywiście tę nazwę. W każdym razie mistrz Litwy kontra mistrz Polski. Witają Państwa Mateusz Borek.
Robert Podoliński.
Tego trzeba doliczyć też tutaj wielkie zainteresowanie kibiców drużyny gospodarzy, bo spodziewali się organizatorzy 1500, może nawet 2000 Litwinów, a więc no, należy przypuszczać, że naprawdę ta frekwencja, jak na standardy tego obiektu, będzie dzisiaj gigantyczna.
Absolutnie, tym bardziej, że patrząc na trybuny w meczu chociażby z HJK Helsinki, no był człowiek z bębnem i jego dwóch kolegów, niewielki doping dzisiaj, naprawdę jak na ten klub zacna frekwencja.
Oglądamy składy obydwu zespołów i tak drużyna gospodarzy w bramce z numerem 22 Mołdawianin Timbur, od Praga z numerem 7 Veliulis, 20 Czadżenowicz i na szpicy z numerem 28 oglądamy Gusiasia, to Nowak Simowicz, realia, ofensywny styl Jagiellonii, który mistrzowie Polski prezentowali w poprzednich rozgrywkach.
Jagiellonia będzie grała swoje, natomiast oglądając rywali Jagiellonii spodziewałem się nieco słabszej postawy, ale na bokach jest dość dynamicznie i ciekawie.
No, muszę powiedzieć, że na razie nie widzę tych kibiców litewskich, o których tutaj mówiono przed meczem, natomiast trzeba powiedzieć, ta armia Jagiellonii Białystok, ona jest tutaj zwarta, ona jest rozśpiewana, ona jest kapitalnie zorganizowana, jeszcze czeka z pierwszym gwizdkiem serbski arbiter i zaczynamy za chwilę granie. 33. próba polskiego zespołu walczącego o Ligę Mistrzów. Do tej pory udało się to tylko 3 razy. Pamiętamy, dwukrotnie Legia Warszawa, a więc sezony 95-96, 2016-2017, raz Widzew Łódź 96-97, natomiast funkcjonowania klubu, gdyby się udało przejść chociażby tę drugą rundę kwalifikacyjną. Ale uwaga, Jagiellonia, Pululu, dobre wyłożenie, pierwsza okazja dla graczy.
Zobaczmy, Jagiellonia troszkę inaczej. W wydaniu Litwinów najszerzej grają boczni obrońcy, skrzydłowi schodzą do środka, natomiast Jagiellonia nieco inaczej, świetnie teraz
Uwaga, jest Hansen. Przyblokowany jednak.
motorycznego Jagiellonii.
Pululu, pole karne, Pululu, Hansen, okazja, gol! Jak się to nam bardzo ładnie, szybko zaczyna. Jesus Imaz, to jest dla niego 70. gol zdobyty w barwach Jagiellonii Białystok.
I czasem nawet taki stały fragment, wyrzut z autu, ta doskonała gra tyłem do bramki Pululu i tradycyjnie Imaz. Tu błąd stopera mam wrażenie, bo gdyby troszkę zaczekał.
Mógł, dołączył do drużyny po to, żeby zacząć ten sezon historyczny po wywalczeniu Mistrzostwa Polski. Gospodarze starają się odpowiedzieć. Wybija Diegues, jeszcze strzał Abramowicz. No, tutaj trzeba uważać. Koncentrować pole karne, wybijają teraz goście, nie koniec jednak akcji drużyny z Poniewieża. De Vega miękko na pole karne, Abramowicz.
I tutaj na pewno
Właściwą dyspozycję złapać od samego początku, no bo tutaj pieniądz też leży i sukces sportowy na murawie. Jeszcze w tych miesiącach letnich. Kapitalne! Teraz było to zagranie Imaza. Jeszcze nie koniec, jeszcze Imaz fantastycznie wypatrzył poszukiwania kolejnych zawodników ofensywnych. Zobaczmy, wrzutka na pole karne. Jeszcze Imaz! Nie można było tego zrobić lepiej. Co to za dzień Imaza? Co to za jego mecz? 28 minuta, dwubramkowe już prowadzenie.
tu zobaczmy.
Nene z rotacją na pole karne, wybijali tutaj przez moment jeszcze Saczek, odbita piłka od Mura, mądrego dyrektora sportowego, zdolnego trenera, która gdzieś wypracowała sobie swój styl, a teraz Pululu, fenomenalnie Pululu, wyłożenie 3-0, tak, bawią się z drużyną gospodarzy. Imaz po raz trzeci, ale Pululu naprawdę daje coś niebywałego już przy drugiej bramce w tym meczu.
Ja nie wiem, czy cokolwiek ogląda Pululu na swoim miejscu. Imaz, bo ciężko powiedzieć, czy on kiedykolwiek stał w złym miejscu. Zawsze tam, gdzie być powinien. Tam, gdzie nie ma rywali. Ogromna, kapitalna robota Pululu.
Plus te asysty drugiego stopnia, plus to, jak on tutaj potrafił kierować, tworzyć te kolejne akcje. Teraz błąd, teraz tutaj mamy chyba
Oj, próba wymuszenia rzutu wolnego. Czujnie arbiter, ale uśmiech.
panowanie nad piłką, ona jest na, wydaje mi się, odpowiednim poziomie, na zdecydowanie lepszy klub od Poniewieża. Hansen do Pululu, Pululu, Hansen, kolejna akcja, Hansen, jeszcze Pululu! Zauważył, że dopiero zbiera się z... Próbują przyspieszyć teraz podopieczni Siemieńca. Zagranie do prawej strony do Dominika Marczuka. Marczuk ma troszkę więcej miejsca. Podniósł wysoko głowę. Marczuk, pierwsza jego próba w tym spotkaniu.
Natomiast nie było to już przed spotkaniem. Weliulis do środka. Próbują teraz przyspieszyć gospodarze. Jest już zagranie do lewej strony do Mazania. Mazań wbiega Słowak w pole karne? Nie. On decyduje się jednak na strzał za szesnastki, ale widać dobra praca Pululu. Wychodzi za nim bardzo wysoko Dubra. Arbiter uznaje, że to jest faul, ale oczekujemy troszkę więcej spokoju, troszkę więcej dokładności, cierpliwości Jagiellonii. Tak jak teraz. To jest akcja rozegrana naprawdę prostymi środkami. Do boku, do...
To miejsce wbiega Imaz, ale teraz uwaga na szybki atak.
Zobaczmy, Kadżenowicz, Kadżenowicz, Dieng, Dieng, Kadżenowicz do koszyczka. Spokojna interwencja Abramowicza, potem słabiutko.
Są jakieś kontuzje, warto uważać.
Ruszył Dieng. Dieng, teraz pojedynek tutaj biegowy z Saczkiem. Dieng, dochodzi do niego Romanczuk, wciąż jednak Dieng. No i kończą to strzał.
I też Wieliulis tworzy od razu Jagiellonii przestrzeń do ataku, a teraz no zbyt ryzykownie.
Dieng, Embo. Embo do Dienga, dwójkowa akcja rezerwowych. Dieng, jeszcze Dieng z dystansu, odbita piłka od pięty tutaj Tarasa Romanczuka, który ma od 2021 na Litwie Sarpong. 3 asysty w tym sezonie w 22 spotkaniach. Zobaczmy teraz Moutinho na pole karne, jednak za mocno ukradł zegarek swojemu koledze Kasprowi Dolbergowi, reprezentantowi Danii. Popatrzmy na ten atak. 4-0, fantastycznie! Chciałeś Hansena, masz Hansena w najlepszym wydaniu.
Doskonale, bez próby gry 1 na 1. Saczek chyba był tym, który ten atak
Czwórka graczy Jagiellonii w akcji. Popatrzmy, jak doskonale.